Cześć, z tej strony trener Tomasz Ścibiorek. Zapraszam na kolejną lekcję, tym razem na YouTubie. Powiemy tytuł tego odcinka to jest Z kim przystajesz, takim się stajesz. Nie będziemy też jakoś długo rozmawiać, ale myślę, że to jest bardzo ciekawy temat. Z kim przystajesz, takim się stajesz, czyli chodzi o Twoje środowisko, w którym się otaczasz. Chcesz czy nie chcesz, ono ma bardzo duży wpływ na to, kim Ty się stajesz. Mówi się, że jesteś odbiciem 5, 8 osób, z którymi się na co dzień jakby kontaktujesz, masz najczęstszy kontakt. Czyli jesteś odbiciem 8 osób, z którymi najczęściej codziennie jakby przebywasz, kontaktujesz się. I teraz, jeśli mówimy o sporcie, jeśli <clears throat> masz takie środowisko motywujące, ambitne, mające marzenia, mające wielkie cele, no to wiadomo, że takie środowisko będzie cię ciągło do góry i będziesz sam też się starał być coraz lepszym, coraz po prostu rozwijać się, mieć właśnie te ambitne plany. Wyobraź sobie, że na co dzień na przykład trenujesz, nie wiem, z Lewandowskim w jednej drużynie, z Ronaldo w jednej drużynie, z najlepszymi piłkarzami, zawodnikami, sportowcami. Jeśli byś potrenował z nimi tydzień, dwa, albo zamieszkał na przykład z Robertem Lewandowskim, to byś wszedł w etykę pracy, byś po prostu miał ten wzorzec, miał ten autorytet i byś miał te motywacje codzienne do jeszcze większej pracy, tak? Bo nie wiem, czy wiesz, ale na przykład w mieszkaniu państwa Lewandowskich najbardziej wyposażonym miejscem jest siłownia właśnie, tak? To można się dowiedzieć z bardzo ciekawej książki, którą polecam, Nienasycony, o Robercie Lewandowskim. Także polecam tę książkę. Najlepiej jakby wyposażonym miejscem jest siłownia. I wracając do tematu, jeśli byś w takim środowisku się otaczał, to automatycznie przede wszystkim byś też uwierzył, tak, że możesz być, nie wiem, lepszym zawodnikiem, możesz osiągać te niesamowite cele, spełniać te marzenia, tak, które sobie założyłeś. A jeśli się otaczasz ludźmi, którym się nie chce, którzy w kratkę trenują, którzy tam wymyślają jakieś, że coś go tam boli, to coś mam naciągnięte, nie pójdę na trening, to też ma to wpływ na ciebie. To też nie chodzi o to, żeby się teraz odwracać od wszystkich, od kolegów, tylko mówię, szukać ambitnych Nawet w drużynie, jak jesteś, jak się dobieracie w pary, w trójki, to szukać sobie takich pracusiów, tak? Którzy też będą jakby mieli wpływ taki pozytywny na ciebie. Także jesteś odbiciem 8 osób, z którymi na co dzień najczęściej się kontaktujesz. Bardzo ważny wpływ naszego otoczenia, środowiska ma na nas, tak? To jest jeden z kluczowych celów. Tworzyć sobie środowisko, które będzie ciężko trenowało, pracowało, rozwijało się, cały czas będzie chłonęło jakby nowe rzeczy, aby być coraz lepszym. Także taki krótki live na temat właśnie rozwoju i tworzenia sobie odpowiedniego środowiska w Twoim otoczeniu. Teraz to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na treningach na żywo o 20 na kanale Facebook Trener Tomasz Ścibiorek i na kolejnych filmikach na tym kanale. Dzięki.